Kochana, kocham cię, ja ciebie chcę więcej. O tobie marzę śnie, całować namiętnie. Lecimy w gruby dance, czysta leje się. Odpłyniemy jak we śnie, kochana. Ko
Cześć! Dzisiaj przejedziemy się linią sto sześćdziesiąt sześć do Skałki Jezioro, czyli nową linią stworzoną przez Patryk Storage, a dzisiaj jest z nami. Siedzi sobie na przodzie. Teraz go widzicie. Tutaj. Dobra, no to jedziemy. Zostaw łapkę w górę i suba. Let's go! I widzieliście coś fajnego. Po środku był mój napis, żeby mnie subskrybować. Dobra, ruszamy.
Nie chcę się męczyć, nie chcę zrobić dużego filmu. Dlatego stoimy tutaj. Będziemy robić małe cięcia. No to widzimy się za chwilę. Coś Patryk Storage odwalił, ale zaraz przejedzie ten Solaris, co jechałem. Zaraz będzie. Dobra, to było na tyle. Subskrybujcie Patryka Storage. Będzie w opisie i, w, i pod koniec filmu. Pa, pa!
Left in the kitchen, they whipping.